Oryginalne koszulki angielskich klubów wraz z oficjalnymi nadrukami znajdziecie w sklepie naszego partnera Pod Stadionem. Wszelkie szczegóły na stronie internetowej www.podstadionem.pl. Serdecznie polecamy.
Witamy Was w nowym odcinku Hot or Not. Ja nazywam się Łukasz Maciejewski i jest ze mną Emilian Cichoń.
Cześć wszystkim.
Kolejka numer 22 przyniosła nam wielkie punkty Manchester United, ale też i potężnego West Hamu, gdzie zwroty dali Antonio, Souček, a także debiutujący Lingardinho. Zanim jednak przejdziemy do omawiania typów na kolejkę numer 23, gdzie pewnie znajdzie się miejsce dla któregoś z graczy młotów, to mamy dla Was dwa ogłoszenia parafialne. Pierwsze to takie, że wracamy do starego Hot or Not, a w sumie to robimy mały miszmasz, bo odcinki podzielimy na część podcastową, a także taką z klasycznymi typami. A drugie ogłoszenie to ważne zmiany w kalendarzu, o których z chęcią opowie Wam Emilian.
Tak jak wspomniałeś, były potężne punkty, teraz będą też właśnie potężne fiksy, ponieważ w 24 oraz 25 kolejce mamy mini Double Game Weeki. Przede wszystkim patrzymy tutaj na Manchester City oraz Leeds United. Jednak zwróćmy się pierw do tego pierwszego, gdzie Manchester City oprócz Tottenhamu zmierzy się z Evertonem. Everton oprócz City ma jeszcze Fulham. Burnley gra z Crystal Palace i Fulham, a Fulham jeszcze gra z Evertonem i Burnley. Więc tutaj jest kilka fajnych opcji defensywnych, bym powiedział. Ale mamy na tyle szczęścia, że chociażby taki Manchester City większość z nas ma już potrojony.
No tak, szczególną uwagę musimy też jednak zwrócić na Burnley, ponieważ no niekoniecznie mamy się skupiać oczywiście na opcjach ofensywnych, chociaż Emilian pewnie gdzieś tam ma z tyłu głowy opcję Chrisa Wooda, no to jednak ja bardziej myślę o tych wyborach z defensywy, ponieważ oni zagrają z Crystal Palace i Fulham. No i to są zdecydowanie dobre fiksy, szczególnie pod Nicka Pope'a czy na przykład Lowtona, który kosztuje 4,4.
Czy też Charlie'ego Taylora, który już przed kolejką 22 miał być ponoć gotowy do gry. Jeszcze Sean Dyche nie chciał ryzykować zdrowiem Anglika, więc mamy kolejnego obrońcę, który ma szansę na czyste konto, ale jakieś zwroty z przodu. Niemniej, trochę te mecze mi śmierdzą, są po prostu za piękne, że tu wleciały dwa CS-i.
No tak, tak często jest. Ostatnio było tak podobnie z West Hamem. No i tam połowicznie nam się to udało. No ale też no, dobrze wyglądają fiksy na przykład Leeds.
Tak, Leeds, ale to już jest kolejka 25. Tutaj grają z Wolves i Southampton, więc zestaw w postaci Dallasa i Bamforda wygląda całkiem obiecująco.
No tak, albo na przykład Pascala Strauka, który kosztuje tylko 3,9. No ale wróćmy jeszcze do obywateli. Oni zagrają w podwójnej kolejce numer 24. Jednak wcześniej w kolejce numer 23 zmierzą się z Liverpoolem. I jak myślisz, Emilian, co byś zrobił z defensorami, czy też z zawodnikami ofensywnymi obywateli właśnie w tej kolejce?
Tak jest, teraz w najbliższych kilku meczach mierzą się oni aż wielokrotnie <laughs> mierzą się z drużynami Big Six lub po prostu groźnymi rywalami, ponieważ już za rogiem mają Liverpool, potem mają Tottenham. Tottenham akurat w ostatnich meczach nie wygląda dobrze, właśnie nagrywałem po meczu z Chelsea i dalej podtrzymują tezę, że No bez Harry'ego Kane'a to nie jest nawet drużyna porządna. Niedługo potem też Manchester City gra z West Hamem czy Manchester United, więc no co niektórzy mogą już zacząć się zastanawiać, czy warto otrzymać to potrojenie. No niemniej, tak jak wspominaliśmy, mają tą podwójną kolejkę 24. Niemal na pewno będą mieli podwójną kolejkę 26, ponieważ mają bardzo łatwego rywala w FA Cup bodajże. No i jeszcze jest potencjał na podwójną kolejkę 27, ponieważ mają jeszcze jeden zaległy mecz.
Tak, czyli tych podwójnych kolejek może się troszeczkę namnożyć. No, mnożyć też się mogą nam punkty w defensywie z czystych kąt dla Manchester City, ale to jest właśnie w tym wypadku możliwość, że niekoniecznie, że w tym momencie patrząc na ten średni kalendarz, czy masz opcję w głowie, by sprzedać któregoś z obrońców, bo zgaduję, że masz podwojoną defensywę City.
Tak, mam Stonesa i Diaza. Nawet miałem takie myśli, żeby przed 26 kolejką zagrać dziką kartę, ale jak właśnie podali ten kalendarz z podwójnymi kolejkami, to stwierdziłem, że w sumie ten mój skład obecny pasuje pod te podwójne kolejki, więc na dalsze terminy przekładam tą swoją kartę. No niemniej chociażby w przyszłej kolejce, no prawdopodobnie obaj moi obrońcy City wylądują na ławce, ponieważ no po prostu moi tańsi obrońcy mają lepsze fiksy niż Liverpool. Niemniej może mnie to pokarać, ponieważ no Liverpool bez Mane wygląda źle, a defensywa Manchesteru City wygląda wybitnie, więc nie zdziwiłbym się, jeśli Liverpool kolejny mecz z rzędu na Anfield zakończył bez strzelonej bramki.
No tak, duet Diaz-Stones cały czas śrubuje ten rekord. Oni w 11 meczach Premier League stracili tylko jednego gola, a jakbyśmy dodali do tego mecze pucharowe, to tam chyba wychodzi 14 albo 15 meczów, gdzie oni stracili tylko jedną bramkę. No to jest po prostu niesamowite. No i ja mimo wszystko, mimo tego, że zagrałem z Liverpoolem, naprawdę bałbym się posadzić któregokolwiek z nich na ławce. No może jednego bym posadził, ale czy dwójkę?
No ja właśnie też wydaje mi się, że posadzę tylko jednego, prawdopodobnie Stonesa, ponieważ no Diaz wydaje się być najpewniejszą opcją, ponieważ ostatnio nawet Pep mówił, że no on by chciał czasem zrotować Diasza, tylko problem z Diaszem jest taki, że on gra świetnie i no ciężko po prostu zrotować, ponieważ no straci na jakości w obronie. No raz Guardiola powiedział również, że no jeżeli Dias gra dobrze, to wszyscy jego partnerzy w obronie również grają dobrze, więc to jest kolejne osłabienie obrony.
No tak, czyli o opcjach defensywnych powiedzieliśmy w sumie sporo. Pominęliśmy Cancelo, jednak tutaj ten problem jest trochę bardziej pogmatwany, bo on może grać i na prawej i lewej stronie. Tu jest Walker, tu jest Zinchenko, jednak wydaje się, że spośród tej całej trójki to Portugalczyk jest najwyżej w hierarchii Guardioli, także on i tak raczej będzie grał. No i jeśli chodzi o to, czy zostawiamy go w składzie, czy nie, no to tu raczej już bardziej klarowna jest opcja, ponieważ no on gra dużo ofensywniej i może dać zawsze punkty z przodu. Ale jak już jesteśmy przy punktach z przodu, no to co byś zrobił z pomocnikami i napastnikami?
No jeszcze wracając do Cancelo, no przecież jeżeli nie ma Kevina De Bruyne, to no potrzeba jakiegoś playmakera do środka pola. W ostatnich meczach tym playmakerem jest właśnie Cancelo, więc to jest kolejna przewaga prawego obrońcy Guardioli, że no po prostu musi grać, żeby było bardziej ofensywnie i kreatywnie w środku pola. No niemniej zapytałeś o tych pomocników, no i tutaj patrząc na to, no najpopularniejsze opcje w pomocy City są trzy, jest to Sterling, Foden i Gündogan. Z Gündoganem jest taki problem, że no, znaczy no problem, po prostu gra dobrze, ma rzuty karne, bo gniewa De Bruyne i jest super, super zawodnikiem, jak na to, patrząc na swoją cenę. Wystarczy wspomnieć, w poprzednim meczu z jednej asysty zrobił tyle punktów, co Sterling z golem, a za połowę ceny. No niemniej, no właśnie przez to, że jest tani, to niektórzy mogą, może się niektórym wydawać, że no w sumie na taki Liverpool chyba lepiej go posadzić, zwłaszcza jeżeli się ma jakieś inne opcje. Sterlinga bym dalej trzymał, ponieważ no to jest materiał ewentualnie na opaskę w podwójnej kolejce, chociaż to jest też ryzyko, że w którymś z tych meczów może usiąść. Na Fodena, no Foden w tym meczu ostatnim bodajże zaliczył resta, więc z tym Liverpoolem no strzelam, że zagra, a jak nie, to zawsze jest Puchar Anglii, to jeżeli nie zagra z Liverpoolem, a zagra w Pucharze Anglii, to się go po prostu pozbył.
A ja powiem Ci tak, że jeśli myślę o Gündoganie, to ja widzę w nim takiego De Bruyne aktualnie, jeśli chodzi o punkty. On daje świetne zwroty z przodu. No i jego wielkim atutem jest to, że jest o połowę tańszy od Belga, więc no ja bym na pewno nie sadzał go na ławce. I też no, myślę, czy go nie wsadzić do składu, bo mam Sterlinga, a jednak kosztuje dużo mniej Niemiec od Anglika. No i zwolniłby trochę budżetu, tylko problem jest taki, że zwolnię ten budżet, a i tak nie będę miał w co zainwestować te pieniądze. No bo jest problem z opcjami premium, no na przykład Son i Salah nie robią najlepszych liczb.
Jeszcze wracając do tego Gündogana, tak jak wspominałem, no to jest to też kwestia tego, że on jest po prostu tani i czasem może się wydaje, że po prostu lepiej go posadzić, bo jest po prostu najtańszy. Ja się ostatnio na tym złapałem dwukrotnie, bo posadziłem Tomasza Součka. Niemniej wracając do tych opcji premium, no Tottenham póki Harry Kane nie wróci, a Jose Mourinho właśnie po meczu z Chelsea powiedział, że Harry Kane może wrócić no najwcześniej w przyszłym tygodniu właśnie na City, no to ten Son wygląda źle, jak i cały Tottenham w ataku. No i to jest takie ryzyko, ponieważ no nawet ten West Brom, który zaliczył w 22 meczach dwa czyste konta i wygląda fatalnie, no nie zdziwiłbym się, jeśli Son by kolejnego blanka zaliczył w starciu właśnie z The Baggies.
No tak, on w ostatnich 8 meczach zaliczył tylko raz dwucyfrówkę, innym razem zaliczył tylko asystę, czyli można powiedzieć, że w ostatnich 8 spotkaniach 6 razy zblankował. No i no, to są tragiczne wyniki, no. Co tu dużo mówić, ofensywa i w ogóle cały Tottenham traci nawet więcej niż połowę swojej wartości bez Harry'ego Kane'a. I gdyby Anglik był w składzie, to pewnie byśmy rozważali właśnie nad Sonem czy nad Kane'em właśnie w opcji kapitańskiej, a w tym momencie no mamy spory problem.
No a wracając do Salaha, no sam ucierpiałem trochę na tym, że wystraszyłem się do jego dwucyfrówki z West Hamem, stwierdziłem, dobra, wrócił, nie warto grać bez niego, ponieważ po prostu jego posiadanie mnie dobije w overallu, jeżeli będzie strzelał bramki.
No ale nadal no w ostatnich bodajże 7 albo 8 meczach, no <laughs> miał tylko te w 8 meczach miał tylko te dwie bramki z West Hamem. Ostatnio dwucyfrówka oprócz tej z przedostatniej kolejki to miał z Crystal Palace, kiedy wszedł z ławki i Liverpool wygrał 7-0. No mimo wszystko no ten Salah trochę nas zmylił tym dubletem z West Hamem. Teraz ma Manchester City, który ma, tak jak już wspominaliśmy, bardzo dobrą obronę i może być im ciężko bez Mane i no po prostu bez Mane, ponieważ bez Mane ten atak Liverpoolu wygląda słabiej, potem Leicester. No i przez te dwie najbliższe kolejki nie wiem, czy warto mieć w swoim składzie właśnie Salaha. Patrząc na to chociażby, że taki Bruno w tym czasie ma West Bromwich Albion chociażby.
No, tylko najgorsze jest właśnie to, że zbytnio nie ma kim zastąpić Egipcjanina, ale jeśli już jesteśmy przy brakach, to musimy powiedzieć, że no nie mamy klarownej opaski na kolejkę numer 23.
No tutaj jest, to wydaje mi się, że w tej kolejce może bardzo zadecydować kreatywność. No oczywiście najwięcej opasek będzie miał Bruno Fernandes, ponieważ gra z Evertonem. No ale no niemniej chociażby taki Jack Grealish gra z Arsenalem, w którego bramce stanie Runar Runarsson, który no wybitnym bramkarzem nie jest. Antonio, który w ostatnich meczach wygląda świetnie, w meczu z Aston Villą powinien skończyć nawet z dwucyfrówką, ponieważ Tyrone Mings wybił piłkę z linii bramkowej praktycznie po jego strzale. Też jest fajną opaską przez to, że będzie grał z Fulham. Patrick Bamford będzie grał z Crystal Palace u siebie, a też pokazuje ostatnio, że jest w formie, więc tutaj może być fajne poletko do niszowych opasek. Nawet ten Raheem Sterling chociażby może przy tym Liverpoolu pod formą coś zapunktować. No ale no niemniej, tak jak wspomniałeś, nie ma takiej jednej pewnej opcji. Tak jak na przykład jak w ostatniej kolejce był Mohamed Salah na Brighton.
No tak, dość powiedzieć, że w poprzednich trzech kolejkach, przynajmniej ja, stawiałem na takie no typowe opcje, ponieważ w kolejce numer 20 dałem Fernandesza, 21 to samo, 22 dałem opaskę Salahowi. No i żaden z nich nie zapunktował, także jeśli spojrzymy na te ostatnie wyniki kapitańskie tych najbardziej klarownych, wydawałoby się najbardziej klarownych opcji, to jest to może czas, żeby poszukać różnic.
No dlatego też w następnej kolejce zaryzykuję chyba z Antonio na opasce. Zwłaszcza patrząc na formę West Hamu, to nie zdziwię się, jeżeli w następnym meczu również zapunktuje.
No tak, ale jeśli jesteśmy przy opcjach kapitańskich i jesteśmy przy opcjach z West Hamu, no to nasz kolega z redakcji kupił przecież Jesse'ego Lingarda i dał mu od razu kapitana, bo chyba gdzieś napisał na Twitterze, że jak zdobędzie gola, to on go kupuje i daje opaskę. Tak było? Kojarzysz coś?
Nie zwróciłem na to uwagi. No niemniej, jeżeli Jesse Lingard nawet po ponad pół roku praktycznie bez gry, ponieważ on chyba nie grał w U23 ani w żadnych pucharach, Wyglądał tak dobrze w starciu z dobrze grającą Aston Villą, no to może być to bardzo fajna opcja. Zwłaszcza że David Moyes widzi w nim spory potencjał, skoro dał mu praktycznie zagrać po jednym czy dwóch treningach.
No i co tu dużo mówić, jeśli Lingard w kolejnej rundzie zdobędzie dwucyfrówkę, to chyba Fabiana będzie musieli zaprosić tutaj na jakąś gościnkę, żeby wybrał nam kapitana na kolejkę numer 24. A skoro jesteśmy już przy wyborach, no to w tym momencie wrócimy do tego starego schematu Hot or Not, gdzie będziemy wybierać hoty i noty. Właśnie przebrnęliśmy przez tę część podcastową, a teraz już postawimy tylko na nasze typy. I możesz, Emilian, zacząć od hotów.
No, wypada zacząć od obrońcy i tutaj jest mój taki strzał, który już sugerowałem, znaczy może nie sugerowałem, bo nie mówiłem, chodziło o to na podcaście czy na jakimś Twitterze, ale już tak obserwowałem to Brighton od jakiegoś czasu, ponieważ no, zanim doszły te dwa mecze z Liverpoolem i Tottenhamem, mieli dwa czyste konta, tak sobie myślałem, że w sumie taki Ben White za 4,4 miliona może być ciekawą opcją po tych dwóch trudnych meczach. No niemniej Brighton w tych dwóch trudnych meczach dowiozło i tak CS-y i teraz czeka ich Burnley, Aston Villa, Crystal Palace i West Brom. Więc taki Ben White to jest chyba najtańsze i najpewniejsze wejście w defensywę Brighton, ponieważ może grać i na prawym wahadle, i w środku pola, więc powinien mieć ten skład przez najbliższe mecze. Ewentualnie możemy polecić ryzykownie Michała Karbownika, ponieważ dzisiaj rano bodajże była konferencja Grahama Pottera, powiedział, że Solly March wypadł na czas nieokreślony, jeszcze nie wiedzą, czekają na skany. Joel Veltman też ma znak zapytania przed następnym występem, więc no z wahadłowych opcji został tylko ten Karbownik, chyba że właśnie będzie kombinowany typu Ben White na wahadle.
No tak, z defa Brighton jest jeszcze Robert Sanchez na budzie, który kosztuje 4,4 i w ostatnich meczach zdobył aż, w ostatnich czterech meczach zdobył aż 28 punktów, co jest świetnym wynikiem. Ja jednak jako mój typ w obronie przedstawię innego gościa za 4,4, czyli Lowtona, ponieważ tak jak powiedziałem na początku, Burnley ma w tym momencie bardzo obiecujący kalendarz. Oni zagrają w kolejnym meczu z Brighton u siebie, potem mają podwójną kolejkę, gdzie zmierzą się z Crystal Palace i Fulham, a kolejnym meczem będzie domowy mecz z West Bromwich Albion. No i tutaj patrząc na te trzy następne kolejki, no to ciężko szukać lepszych opcji, jeśli chodzi o terminarz wśród obrońców. No co tu dużo mówić o Lowtonie. Na punkty z przodu raczej nie możemy liczyć, no ponieważ on z tego raczej nie słynie, ale cena i możliwość właśnie tych czystych kont może dać nam spory zwrot. No jeśli przeanalizujemy sobie jego ostatnie 7 meczów, no to Burnley zdobyło tylko dwa czyste konta, no ale jednak musimy sobie powiedzieć szczerze, że oni mieli ciężki kalendarz, bo w tych 7 meczach spotkali się z Sheffield, Manchester United, West Hamem, Liverpoolem, Aston Villą, Chelsea i Manchesterem City. Także te dwa czyste konta w tym zestawie spotkań i tak wydają się dość dobrym wynikiem.
No to Łukasz, skoro ja polecę obrońcę Brighton, a ty obrońcę Burnley, to chyba w tym meczu 0-0 i zgoda pomiędzy nami, nie?
Oj tak, oj tak.
Dobrze, już poleciliśmy jakieś opcje defensywne i przejdźmy do pomocników. I tutaj bym polecił kogoś, który no, wydaje się defensywnym, niemniej ma w tym sezonie więcej bramek niż Sadio Mane, Anthony Martial, Timo Werner czy Pierre-Emerick Aubameyang. Jest to Tomasz Souček. Chciałem w tych moich pikach polecić kogoś z West Hamu i kogoś z West Hamu i kogoś z Aston Villa, ponieważ no, tak jak wspomniałem, obie drużyny mają nawet przyjemne fiksy. Dlatego zdecydowałem się, że pomocnikiem właśnie będzie ktoś z West Hamu i będzie to właśnie Tomasz Souček, ponieważ no w ostatnich meczach, kiedy West Ham przejmuje bardziej inicjatywę, jakoś miałem takie szczęście, że jak oglądałem mecze West Hamu, to zawsze oni oddawali inicjatywę. W tych ostatnich meczach z Crystal Palace i z Aston Villą to West Ham prowadził grę. To Souček jak na to, że jest no na papierze powinien być defensywnym pomocnikiem, to zadziwiająco strasznie dużo oddaje strzałów, strasznie dużo jest w ofensywie. W tym meczu z Aston Villą to śmiało mógł mieć jeszcze dodatkową asystę i bramka, z tylko jednym golem skończył. W ostatnich 5 meczach miał aż 8 strzałów, z czego właśnie 4 z Aston Villą, 2 kluczowe podania, 3 gole. No po prostu wydaje mi się, że to jest kolejny pomocnik, który kosztuje poniżej 5,5 miliona i powinniśmy go mieć w składzie co mecz w pierwszej wyjściowej 11, żeby na przykład nie popełnić mojego błędu z ostatnich 3 kolejek, gdzie go 2 razy dałem na ławkę i strzelił właśnie te 3 gole. Zwłaszcza, że teraz ma 2 super fixy w Fulham i Sheffield.
No tak, no to ja też dorzucę kogoś do puli dobrych pomocników do 5,5 miliona, ponieważ ja wytypuję Rafinhę, który w poprzednich trzech meczach oddał 6 strzałów, z czego 4 były celne, a także wykreował 5 okazji. No i to przełożyło się na aż 27 punktów, no co jest naprawdę dobrym wynikiem. A co ciekawe, po tych trzech bardzo dobrych meczach wczoraj spadła mu cena, także on kosztuje w tym momencie 5,3, a patrząc na kalendarz Leeds, czyli Crystal Palace, Arsenal i podwójną kolejkę, gdzie zagra z Wolverhampton i Southampton, no to mamy kolejną opcję bardzo tanią do wachlarzu pomocników.
Myślałem, że też polecisz kogoś z West Hamu, na przykład Jesse'ego Lingarda, o którym wspominaliśmy ostatnio, albo Jacka Grealisha, który ma dobry fix. Do też ja wybrałem Součka zamiast tego Grealisha. No niemniej polecę kogoś też z Aston Villa na następny mecz, ponieważ tak jak wspominałem, Arsenal zagra z Runarssonem w bramce, ponieważ Matt Ryan ma bodajże jeszcze uraz przez te najbliższe kilka dni. No i wypadałoby mieć kogoś z ofensywy Deana Smitha. I tutaj bym obstawił Oliego Watkinsa, który chyba po naszych słowach sprzed kilku odcinków, gdzie mówiliśmy, że no, skoro tak marnuje sytuację, to chyba trzeba się z nim pożegnać. No chyba się wziął w garść, ponieważ w ostatnich 3 meczach strzelił 2 bramki.
No i po prostu no, jest aktywny, do niego lecą wszystkie piłki, więc no, wydaje mi się, że no, to jest idealny fix na kolejne bramki.
Watkinsa chyba zaczęliśmy trochę motywować jak Patryka Bamforda. No to przydałaby się też mała motywacja dla Danny'ego Ingsa, który w ostatnich trzech meczach oddał 5 strzałów i wykreował 3 okazje. No jednak musimy powiedzieć, że w tych trzech meczach był ten jeden nieszczęsny z Manchesterem United, gdzie święci przegrali aż 0-9. No i tutaj można się śmiać, że jest to ten wynik 0-9 może być takim zresetowaniem ustawień fabrycznych ekipy Hasenhüttla, takim dopełnieniem cyklu życia austriackiego trenera. No bo ponieważ po tym meczu 0-9 z Leicester drużyna świętych się odrodziła, oni tam bodajże wygrali kolejne 4 na 5 spotkań i teraz liczymy na to samo, tym bardziej, że kalendarz jest niezły. Oni zagrają z Newcastle, Wolverhampton, a także w podwójnej kolejce z Chelsea i Leeds. No i od kogo liczyć na punkty w ofensywie świętych, jak nie od Danny'ego Ingsa. No i to jest ten ostatni hot na kolejkę numer 23 i przejdziemy do notów.
Zatem przejdźmy do mojego pierwszego typu na nie, na następną kolejkę. Tak jak wspominałem, no Arsenal będzie w bramce z Runarssonem. Może jestem strasznie surowy dla niego, bo oceniam go w sumie po jednym meczu słabym w Pucharze Anglii, czy tam w Pucharze Carabao, już nie pamiętam. No i po jego statystykach w ligę, gdzie miał być jednym z gorszych bramkarzy. No niemniej nie ryzykowałbym i nie wystawiłbym Roba Holdinga na Aston Villa, zwłaszcza że nawet pomimo tej porażki z West Hamem strzelili bramkę, mieli też kilka swoich okazji, więc no nie zdziwiłbym się, jeżeli i w tym meczu by padła jakaś jedna czy dwie bramki dla Aston Villa. Dodatkowo Holding no, ma teraz ten mecz z Aston Villą, potem ma Leeds, który no, wygląda dobrze w ofensywie i może zawsze ukąsić. No i następny mecz to Manchester City, gdzie na pewno Arsenal nie będzie od czystego konta, więc taki, powiedziałbym, że to jest not na najbliższe 2-3 kolejki nawet.
Tak, to ja też zarzucę takim długoterminowym, no może 2-3 kolejki to nie jest żadna długoterminowość, ale Andy Robertson ostatnio dość obniżył loty. Możemy powiedzieć, że on w ostatnich dwóch meczach nie wykreował żadnej okazji, mimo że to były mecze z Brighton and Hove Albion i z West Ham United. No i po prostu Liverpool ma w tym momencie średni kalendarz. Oni zagrają z Manchesterem City, potem z Leicester, potem z Evertonem, więc za tę cenę po prostu nie warto.
Podtrzymam twój trend typowania zawodników Liverpoolu, ponieważ ja odradzę ryzykownie, ponieważ może mnie to bardzo ukarać, Mohameda Salaha. No, tak jak wspominaliśmy wcześniej, Salah jest no, mimo wszystko bez formy, ponieważ ta jedna dwucyfrówka w ostatnich kilku meczach No, jedna jaskółka wiosny nie czyni, jak to się mówi. A obrona City wygląda bardzo dobrze i nie zdziwimy się, jeżeli właśnie, tak jak wspominałem, bodajże no, w tym najbliższym meczu to może być trzeci mecz na Anfield bez zdobytej bramki przez Liverpool.
No tak, ja też mocno zastanawiałem się nad wrzuceniem Egipcjanina właśnie do notów w tej kolejce, no ale zobaczyłem, że ty go masz, to nie chciałem powielać wyboru. Jednak ja też bym się chyba podpisał pod tym. Dlatego ja zdecydowałem się wybrać Mateusza Pereirę, no o którym możemy powiedzieć, że zalicza świetne liczby w poprzednich kolejkach, ponieważ w rundzie numer 19 miał 24 oczka, to była podwójna kolejka. Później miał 2 punkty, później 13 i później 1. Także teraz by wychodziło, że czas na jakąś dwucyfrówkę. No ale no nie wiem, no nie liczyłbym na to, ponieważ no ekipa Big Sama jest fatalna. Oni przegrali teraz z Sheffield i jeśli dołożymy do tego, że mają teraz ciężki kalendarz, czyli Tottenham, Manchester United oraz Burnley i to, że za tę cenę mamy w tym momencie pewnie z 5 lepszych opcji zamiast Brazylijczyka, to bym go odradził. A jeśli miałbym wymienić te opcje, to na przykład Bukayo Saka, Hudson-Odoi, Lingard, Souček, Gündogan, także no, wybór jest spory, albo wcześniej wspomniany Rafinha.
Tak jak już wspomnieliśmy, omówiliśmy obronę, omówiliśmy pomocników, przejdźmy na napastników. Tutaj miałem w sumie ciężki wybór, ponieważ no nie ma jakiegoś chyba jednego dobrego, właśnie jednego dobrego pika na nie w następnej kolejce. Dlatego bym odradził Kelechiego Iheanacho. Co prawda zagra w ostatnim meczu w wyjściowym składzie, strzelił nawet bramkę, kosztuje tylko 5,6 miliona. No ale już przed tym meczem z Fulham Brendan Rodgers mówił, że Jamie Vardy jest już praktycznie gotowy do gry. Możliwe, że właśnie już zagra w ten weekend, więc no wydaje mi się, że Iheanacho stracił skład tak szybko, jak go odzyskał.
No ja się zbytnio nie zgodzę z tym, że nie ma żadnej klarownej opcji, no bo jest przecież boski Timo Werner, który no w tym momencie jest parodią piłkarza, jeśli porównamy go z występami w RB Lipsk. No możemy się pocieszać tym, że końcówka meczu Niemca ze Spurs była dość obiecująca, no ale moim zdaniem no po prostu nie warto się denerwować. On całą pierwszą połowę, no nie można powiedzieć, że przeszedł obok meczu, no bo on wywalczył karnego, on był mega aktywny, no ale czegoś nie dotknął, no to tak naprawdę wszystko niszczył, jakiekolwiek podanie, złe, to miał złe przyjęcie, psuł podania, nie pokazywał się do gry często też w polu karnym, nie czuł po prostu tej gry, nie był typowym lisem pola karnego, także ja utrzymuję to, że nie liczyłbym na punkty od Niemca w kolejnych rundach.
No i pamiętając, Chelsea gra z Sheffield, tak dobrze wiemy z ostatniego sezonu, jeżeli mamy właśnie mecz tych obu drużyn, to jedynym błyszczącym napastnikiem w spotkaniu jest David McGoldrick.
Tak, ja się dziwię, że tego nie poleciłeś. No ale zakończymy już dzisiejszy odcinek Hot or Not. Dziękujemy Wam za to, że wysłuchaliście. Standardowo, jeśli macie pytania, na wszystkie z chęcią rzetelnie odpowiemy, jak najbardziej potrafimy. No i co? Do usłyszenia za tydzień. Tym razem za tydzień, bo teraz już przyzwyczailiśmy się do tego, że nagrywaliśmy odcinki co 3 dni, a teraz jest mała przerwa, także do usłyszenia za tydzień.